pierwszego kwietnia, Piotr Seifert, rozpoczynamy informacje. Julek nie spodobał się radnym. Wrocław ma charakterystyczne krasnale. Legnica chce skopiować ten pomysł, tylko zamiast krasnali stworzyć cykl Dzieci Legnicy. Pierwsza rzeźba stoi już w urzędzie. Spytaliśmy radnych, jak im się podoba ten pomysł na promowanie Legnicy. Julek, bo tak ochrzczony został pierwszy bohater serii legnickich figur, to jedenasto-dwunastoletni chłopiec. Na plecach ma tornister, z którego wystaje proca. Chłopiec to uczeń z lat sześćdziesiątych. Jeśli pomysł się spodoba, urząd chce mieć takich Julków więcej i wystawiać w różnych częściach miasta. Wiadome jest jedno, Julek nie podoba się radnym opozycji.
Te figurki są obrzydliwe, są nieładne, szpecą miasto, jeżeli miałyby powstać, i mam nadzieję, że nigdy w naszym mieście się nie znajdą i bardzo gorąco apeluję, żeby no, ktoś miał jakiś zmysł estetyczny i czegoś tak brzydkiego po prostu nigdzie w mieście nie umieszczał.
Patrząc na tą figurkę, uważam, że to pomysł fatalny. Ani ta figurka nie jest urodziwa, ani w niczym nie kojarzy się z Legnicą. E, dziwny pomysł, niepotrzebnie są marnowane pieniądze na rzeczy, które się nikomu z niczym nie kojarzą, wątpliwe artystycznie.
To jest moim zdaniem dobry pomysł, tylko że trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, że wydatkowanie pieniążków na tego rodzaju, na tego typu rzeczy powinno być wpisane w strategię promocji miasta. Tego w promocji, którą uchwali, uchwalaliśmy parę lat temu, mówię tutaj o dokumencie przygotowanym przez firmę Eskadra, wydanym, wydaliśmy na to wtedy sto siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, wtedy jakby nie było o tym mowy.
Julka broni szef prezydenckiego klubu. Pomysł, że będzie więcej Julków, na przykład z laptopem czy deskorolką, mu się podoba.
Jest to sympatyczne. Wrocław ma swoje, swoich, swoje skrzaty małe. My, my troszeczkę my inną przyjmujemy formułę, ale po pierwsze ta zaproponowana pierwsza figura jest ładna i sympatyczna. A cóż złego w tym, żeby pokazać w ten sposób, jak wyglądaliśmy wiele, wiele lat temu i jak wyglądamy dziś.
Złego może i nic, ale pieniądze należałoby wydawać na inne, ważniejsze cele, uważa radna opozycji.
Wolałabym, żeby Legnicę posprzątać, chodniki wyremontować, Posprzątać nawet takie szczególne miejsce jak Tarninów, bo tam czasami jak idę, a zdarza mi się często tamtędy chodzić pieszo, nie ma gdzie stanąć, tak jest nabrudzone przez ukochane psy.
A skąd pomysł na dzieci właśnie, na uczniów z toczkami?
Powiem szczerze, że nie wiem, nie znam szczegółów, odnoszę się do tego, co, co widziałem i to mi się podoba i uważam, że inicjatywa jest bardzo fajna i sympatyczna.
Próbowaliśmy się dowiedzieć, skąd taki pomysł i jaki ma on związek z Legnicą. Jednak Urząd Miasta na ten temat milczy. Wiadomo tylko, że prezydent Tadeusz Krzakowski to były dyrektor szkoły. Jest absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego. Dzisiaj swój pierwszy egzamin pisali szóstoklasiści. My jednak zaglądnęliśmy do gimnazjalistów, którzy na ten egzamin mają już dawno za sobą. Teraz biorą udział w konkursach i olimpiadach, wiedzą, po co się uczą i co chcą w życiu osiągnąć.
Michał ma całą teczkę dyplomów i zaświadczeń i to tylko z tego roku. Został laureatem między innymi Olimpiady Gimnazjalnej z Matematyki, Ligi Naukowej z Dolnego Ślązaka. Są to konkursy na poziomie wojewódzkim i ogólnopolskim.
To znaczy te tytuły są o tyle przydatne, że mam wstęp do dowolnej szkoły w całej Polsce, a także jestem zwolniony praktycznie ze wszystkich egzaminów oprócz języka angielskiego, co jest pewnym komfortem, bo nie muszę się przygotowywać, tylko odpoczywam.
Możliwość wyboru dowolnej szkoły i maksymalny wynik z egzaminu to dla gimnazjalistów ogromne osiągnięcie. Kasia jest laureatką z Dolnego Ślązaka z języka angielskiego. Dzięki temu na koniec roku dostanie szóstkę na świadectwie i zostanie zwolniona z egzaminu.
Chciałabym, w ogóle bym chciała studiować w Anglii, to też. No i lubię uczyć się języków ogólnie.
A uczysz się w szkole czy poza szkołą też?
Uczę się w szkole, uczę się angielskiego i francuskiego, a poza szkołą uczę się angielskiego dodatkowo i niemieckiego.
Karolina jest finalistką konkursu Ojczyzna Polszczyzna, który odbywa się pod patronatem Jana Miodka. Składa się z dwóch części, ustnej i pisemnej.
Skupiam się tylko na ojczyźnie polszczyźnie. To jest tak naprawdę jedyny konkurs, który mnie interesuje w gimnazjum. Jest bardzo interesujący, bo składa się z części pisemnej i z części ustnej. Część ustna jest dużo przyjemniejsza.
A co, co, co część ustna, czyli co, jak, jak to wygląda?
Część ustna, czyli losowanie tematu. Ma się czterdzieści pięć minut na przygotowanie tego tematu wypowiedzi ustnej, a następnie prezentuje się swój temat przed publicznością i przed komisją.
Takich uczniów w Społecznym Gimnazjum Towarzystwa Wiedzy Powszechnej jest zdecydowanie więcej, a mówi się, że to właśnie gimnazjaliści są uczniami, z którymi pracuje się najtrudniej.
Jest to trudny okres i, i czujemy to na co dzień, prawda, w pracy. Niemniej jednak ku naszej ogromnej radości w naszej społeczności znalazła się liczna grupa tych dzieci, które po prostu bardzo chętnie podejmują takie trudne wyzwania, jak właśnie udział w prestiżowych, ważnych konkursach.
Jak widać, warto się uczyć i inwestować w siebie już od najmłodszych lat.
Radna Platformy Obywatelskiej Grażyna Pichla w ostatniej chwili dowiedziała się, że znalazła się na listach do Europarlamentu. Stało się tak, gdy ze startu zrezygnowała Jolanta Kawecka. Grażyna Pichla jest radną. Raz już próbowała swoich sił w wyborach do Europarlamentu, ale bez powodzenia. Teraz także nie ma szans na sukces. Może jednak pracować na swoje nazwisko. Dobry wynik jest ważny w politycznej karierze.
Nie ubiegałam się o kandydowanie do Europarlamentu, podobnie jak do wyborów samorządowych. I podobnie jak do wyborów samorządowych zostałam zgłoszona, zaproponowano mi dwa dni przed zatwierdzeniem list w wyborach samorządowych, również dwa dni przed zatwierdzeniem list wyborczych weszłam na listę.
Zapytana, do kogo jej bliżej, Protasiewicza czy Schetyny, odpowiada wymijająco.
Nigdy nie byłam za podziałami. Tutaj w Radzie wszyscy radni znają mnie, zarówno na gruncie naszym samorządowym, jak i politycznym. Zawsze jestem za łączeniem, a nie dzieleniem.
Wybory do Parlamentu Europejskiego odbędą się dwudziestego piątego maja. Nie będzie debaty o legnickim brudzie. Przypomnijmy, radny Paweł Frost zaproponował, aby podczas sesji ludzie odpowiedzialni za porządek w mieście porozmawiali, jak poradzić sobie między innymi z dzikimi wysypiskami. Dyskusji nie będzie, tylko pięciu radnych poparło wniosek Frosta. Ingress robi prawdziwą furorę. Gra polega na rywalizacji dwóch frakcji, ruchu oporu oraz oświeconych. Rozgrywka toczy się na rzeczywistej mapie, na którą naniesione są realne obiekty. Gra zdobywa coraz więcej fanów na całym świecie, także w Legnicy. Ingress to gra społecznościowa przeznaczona dla posiadaczy urządzeń z Androidem.
To jest gra, która zaczęła się, jest zbudowana przez Google'a. Jest to gra zbudowana na mapach Google'a. Jest plansza gry, jest cały świat i tutaj jest nieograniczone miejsce, gdzie możemy iść. Na całej mapie znajdują się specyficzne portale, czyli punkty szczególne na tle miasta.
W Legnicy jest już dwieście takich charakterystycznych punktów. Ingress to gra, która zmusza do wyjścia z domu.
Jest po to, żebyśmy się po pierwsze zintegrowali, po drugie, żebyśmy się dokształcali, bo to są miejsca o, o szczególnych walorach kulturowych i historycznych i tak dalej. I generalnie po to.
Jak to się stało, że do tej gry mm, się dołączyłeś?
Przypadkiem. Zarejestrowałem się na samym początku, jak ta gra była ograniczona tylko i można było dołączyć tylko za pomocą zaproszeń. Na spotkaniu z moimi współpracownikami z, z pracy Zauważyłem, że ktoś gra w tą grę. O, grasz w Ingressa. I też sobie wtedy zainstalowałem i zacząłem grać.
W grze uczestniczą dwie drużyny, zieloni, czyli oświeceni, oraz niebiescy, ruch oporu. Rywalizują ze sobą każdego dnia o przejęcie realnych punktów strategicznych. W Legnicy grupa zielonych to osiemdziesiąt osób. To im udało się przejąć miasto. Może się jednak to zmienić. Gracze z całego świata organizują spotkania w różnych zakątkach kuli ziemskiej. Podczas weekendu jedno z takich spotkań odbyło się w Berlinie. Pojawiły się setki osób.
Dołączamy do łącznie tysiąca osób, które są spodziewane na miejscu zarówno od strony zielonych, jak i niebieskich, także będzie nas trochę i będzie się działo.
Jestem nowym graczem, szybko się zaangażowałem, znalazłem ludzi na czacie w grze. Widzę, że gra zmusza do podróżowania po świecie, że tak powiem, bo gra jest rozprzestrzeniona wszędzie dosłownie. I też zmusza do, motywuje w sumie do nauki języków.
Fabuła gry opiera się na wielowątkowej historii science fiction. Jej początkiem jest odkrycie w CERN nieznanej energii, zwanej X M. Ekipa G I M T V z gimnazjum numer dwa w Głogowie do swoich osiągnięć dopisać może kolejne. Pierwsze z nich to nagroda publiczności w ogólnopolskim konkursie Nakręcić się na wybory.
Zadanie konkursowe polegało na przygotowaniu spotu filmowego zachęcającego do udziału w majowych wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Czy wiesz, że uczę się w czystej, ciepłej i bezpiecznej szkole, że uczę się w nowoczesnych pracowniach komputerowych i korzystam z tablic interaktywnych?
Spośród trzystu dwudziestu siedmiu zgłoszeń komisja wyłoniła dwadzieścia trzy prace, jedenaście w kategorii gimnazjów i dwanaście w kategorii szkół ponadgimnazjalnych.
Czy wiesz, że rozwijam pasję i zainteresowanie na dodatkowych zajęciach pozalekcyjnych?
Ekipa G I M T V zdobyła nagrodę publiczności.
Czy wiesz, że trenuję na profesjonalnych boiskach sportowych? Czy wiesz, że mogę bezpiecznie i szybciej dojeżdżać do szkoły? Zawsze coś nowego spotyka nas z każdym filmikiem. Nakręć się na wybory. No to pierwszy raz mogłam wziąć udział w takim konkursie związanym z W O S-em. Dowiedziałam się wiele na temat wyborów. Głównie później spróbowałam też innego, nowego sposobu kręcenia filmików.
Oni musieli najpierw zapoznać się z materiałem, musieli co nieco poszukać, pomyśleć. No i myślę, że na pewno nauczyli się dużo.
Czy wiesz, że niepełnosprawny kolega może razem ze mną chodzić do szkoły?
Filmik powstał spontanicznie.
Czy wiesz, że wyjeżdżam na wymiany zagraniczne, uczę się języków obcych i mogę studiować w innym kraju?
Oni już prawie profesjonaliści, więc idzie to dosyć szybko. Kwestia scenariusza. Najtrudniejszy jest pomysł.
Nie zajęło nam to dużo czasu, ale jest to chyba mój ulubiony filmik. Jest taki, znaczy no może nie jest smutny, ale jest taki po prostu jakby, można powiedzieć, że łapiący za serce.
Zachęcaliśmy poprzez przedstawienie działań, które Unia podejmuje w poszczególnych krajach, w tym także i w Polsce, w programach edukacyjnych oraz programach rozwojowych dla obszarów Polski.
Być może będą też te filmy użyte jako filmy, jako spoty reklamowe przez samą komisję.
To wszystko dzięki ludziom, którzy oddali swój głos w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
My jeszcze nie możemy.
Ty tak.
Gimnazjaliści nagrali również film, który można wykorzystać jako pomoc dydaktyczną podczas nauki języka niemieckiego i także zostali za to docenieni. O tym jednak powiemy wkrótce.
Najczęściej wystawianą na świecie rosyjską komedię będzie można zobaczyć w Legnickim Teatrze. Przed nami kolejna premiera. Tym razem publiczność będzie mogła zobaczyć Ożenek Mikołaja Gogola, przeniesiony do czasów współczesnych przez Piotra Cieplaka.
Rosyjską komedię Mikołaja Gogola reżyser Piotr Cieplak przeniósł do współczesności, do biura matrymonialnego.
Przemysł ślubny w, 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 nie tylko w Polsce, ale w, w Europie jest, jest gigantycznie i dynamicznie rozwijającą się gałęzią działalności gospodarczej. Słowem, swatki takiej jak w osiemset trzydziestym roku Gogol e, napisał Fiokły, e, już nie ma. Natomiast powiedziałbym, ona się zinstytucjonalizowała i, i mm, te funkcje dalej są pełnione przez profesjonalne punkty usługowe.
Zamiana tradycyjnej swatki w biuro matrymonialne to nie jedyna zmiana dokonana przez reżysera. Zamiast jednej poszukującej męża kobiety mamy dziewięć panien do wydania i siedmiu kawalerów.
Będę z wami rozmawiał otwarcie, jak ojciec z synem, z synami. No, przyjaciele, spójrzcie teraz na siebie, no. No popatrzcie na siebie, przyjrzyjcie się sobie, no. Proszę.
Akt-, reżyser zwykle chwali aktorów przed, przed premierą, ale tutaj ta, ta zabawa i ta przyjemność wymyślania tego z zespołem w Legnicy, no to jest naprawdę przyjemność, ale ona byłaby niemożliwa bez jakiegoś takiego zawodowego, drużynowego rzeczywiście ducha, który tutaj panuje.
Reżyser zapewnia, że mimo kosmetycznych zmian cały sens utworu Gogola pozostaje taki sam. Dyrektor teatru podkreślał, że praca z Piotrem Cieplakiem to wielka przyjemność.
To jest najciekawszy reżyser teatralny w Polsce w tej chwili i to, że jest tu z nami, i to, że tworzy znowu spektakl zespołowy, jak Państwo widzieliście, to to jest duża, e, duża frajda dla nas. To znaczy Piotr uważnie wybiera miejsca, w których pracuje i to, że chciał tak szybko wrócić do Legnicy, jest dla mnie pewną, pewnym powodem do dumy i do tego, że to miejsce na teatralnej mapie Polski jest ważne i że ludzie chcą tu pracować.
Premiera spektaklu odbędzie się w sobotę piątego kwietnia o godzinie dziewiętnastej.
Paliłaś.
Paliłam.
I na koniec prawdziwa sensacja. Diego Armando Maradona od pierwszego lipca zostanie trenerem legnickiej Miedzi. Były piłkarz uważany za jednego z najlepszych w historii rozpocznie pracę od pierwszego lipca i będzie jednym z równorzędnych szkoleniowców, tworząc trio z Adamem Fedorukiem oraz Piotrem Tworkiem.
Rozmowy odbyły się podczas pobytu właściciela klubu w Buenos Aires. Andrzej Dadeło z tego powodu nie pojawił się na ostatnim spotkaniu z G K S-em Katowice. Cały sztab zespołu oraz piłkarze już cieszą się z tej współpracy.
No zdecydowanie, zdecydowanie na to liczymy, że, że da nam jakieś cenne wskazówki i podpowie, co robić w, w danym momencie na boisku i w danej sytuacji. No i możemy się dużo nauczyć od tego szkoleniowca.
Czyli co, Patryk Szymański, następna bramka strzelona ręką.
Kto wie, no, oby była uznana.
Teraz czekamy tylko na przylot Maradony do, do Legnicy. No i uważamy, że swoim doświadczeniem tutaj wspomoże nas, a w szczególności zawodników w boisku, żeby to jeszcze lepiej funkcjonowało niż funkcjonuje.
Trenerzy już teraz rozpoczęli starania o kilku nowych zawodników. Wzmocnić trzeba przede wszystkim siłę ofensywną.
Mamy, nie ukrywamy, że, że rozglądamy się na zachód od, od Polski. Bundesliga nas strasznie interesuje w tym temacie, a więc tutaj troszeczkę uchylimy rąbka tajemnicy i powiemy, że, że to są to, czołowi zawodnicy Bundesligi. Jeden z nich nazwisko ma na L, także w resztę dajmy troszeczkę takiej nutki niepewności.
Wszystko wskazuje na to, że celem numer jeden klubu po przypieczętowaniu awansu do Ekstraklasy wydaje się być udział Legniczan w przyszłorocznej edycji Ligi Mistrzów.
Tą wyjątkowo dobrą informacją dla Miedzi kończymy informacje. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam jeszcze na prognozę pogody oraz zachęcam do wchodzenia na naszą stronę internetową dami t v kropka p l. Do widzenia, do jutra.